Fałszywa pandemia. Krytyka naukowców i lekarzy. Działanie w przypadku prawdziwej epidemii. Należy sobie w tym miejscu postawić pytanie, co by zrobili rządzący, gdybyśmy mieli do czynienia z prawdziwą epidemią, która potencjalnie uśmierciłaby trzydzieści procent albo siedemdziesiąt procent społeczeństwa. Również wtedy byłoby lepiej, żeby przeżyło odpowiednio siedemdziesiąt procent czy trzydzieści procent ludzi, niż gdyby z powodu rządowych obostrzeń miało umrzeć, na przykład z głodu, dziewięćdziesiąt procent ludności, na skutek zamrożenia gospodarki na rok. Niestety tego typu rozważania, które są konieczne również od strony moralnej, nie są podejmowane w przestrzeni publicznej. Podobnie w przypadku prawdziwej epidemii i niedostatecznej ilości, czy to sprzętu medycznego ratującego życie, czy też personelu medycznego. Powinny być sformułowane jasne, etyczne zasady, kto i w jakiej kolejności go otrzymuje, jak to już funkcjonuje w przypadku tak zwanych zdarzeń masowych. Wówczas stosuje się uznaną procedurę medyczną zwaną triażem, której celem jest ra-, uratowanie jak największej liczby ludzi, co wiąże się z ich segregacją w zależności od stopnia obrażeń i rokowania na przeżycie. Innymi słowy, musimy zdecydować, kogo próbujemy uratować, ponieważ jeśli będziemy chcieli uratować każdego tu i teraz, to jako skutek uboczny śmierć może ponieść więcej osób niż w przypadku selekcji. Z moralnego punktu widzenia nie wolno podejmować działań, które zwiększają liczbę zgonów. Ratowanie tylko niektórych nie wynika z dokonywania wyboru, czyje życie jest bardziej wartościowe, ponieważ każde życie ma wartość, ale zdarzają się czasem sytuacje graniczne, w których nie wszystko da się, nie wszystkich da się uratować. Tego typu zagadnienia moralno-naukowe nie mogą być tematem tabu. Śmierć jest wpisana w naturę człowieka i zawsze w ramach ograniczonych środków możemy pomagać i ratować innych, co oznacza przedwczesną śmierć konkretnych ludzi. Dzieje się tak przez cały czas, nie tylko w dobie pseudoepidemii koronawirusa, choćby z tego powodu, że służba zdrowia jest wiecznie niedofinansowana. Śmierć z respiratora. W przypadku bardzo wiekowych pacjentów z chorobami współistniejącymi podłączanie do respiratorów zdaje się nie tylko bezsensowne, ale i śmiertelne, jak twierdzi ekspert od medycy-, od medycyny paliatywnej doktor Matthias Theuns, mówiąc: szanse uratowania pomimo bardzo bolesnej terapii są minimalne. W jej następstwie większość pacjentów dozna uszczerbku, z którym ponad dziewięćdziesiąt procent powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia nie będzie chciało żyć. Nie spotkałem jeszcze żadnego bardzo starego pacjenta, który przeżyłby wentylację przy niedostatecznej obronie ze strony układu odpornościowego. To oznacza, że pacjenci z COVID dziewiętnaście są posyłani na pewną, anonimową i samotną śmierć. To jest etyczna katastrofa.
Jedna z osób pracujących w szpitalu jednoimiennym bardzo się dziwiła, że zwożono do niego osoby w podeszłym wieku, przeważnie osiemdziesiąt plus, i chore, zamiast pomagać im na miejscu, czyli na przykład w D P S-ach czy domach opieki. Taki był jednak nakaz wojewody, a więc polityczny, a nie medyczny. Należałoby przeprowadzić śledztwo i wyjaśnić, ilu takich pacjentów było podłączanych do respiratorów, w wyniku czego umierali. Czy było to robione celowo, żeby podnieść statystyki koronawirusowych zgonów? Czy pacjenci byli powiadamiani o szansach na przeżycie po podłączeniu do respiratorów? Czy mieli możliwość wyrażania świadomej zgody na terapię? Czy byli informowani o bolesności terapii i bardzo prawdopodobnym upośledzeniu? A może zakup respiratorów to był po prostu dobry biznes? Niewiarygodne testy. Kolejną bardzo ważną kwestią jest wiarygodność, a właściwie jej brak, testów do stwierdzenia obecności koronawirusa. Tak o nich mówi doktor Wolfgang Wodarg. Niespecyficzny, medycznie bezużyteczny, ale wywołujący strach. Ze względu na ogromne znaczenie zjawiska COVID dziewiętnaście należy zwrócić szczególną uwagę na test P C R SARS-CoV dwa, jedyny dostępny instrument, by dokonać pomiaru wirusa i by w ogóle móc mówić o jego nowym rozprzestrzenianiu się. W mojej ocenie tego nic się nie zmieniło do ko-, od końca lutego. Bez testu P C R dla wirusów SARS-CoV dwa przygotowanego przez niemieckich naukowców nie zauważylibyśmy jakiejkolwiek koronawirusowej epidemii ani pandemii. Po tym jak zaleciła go W H O, nie w celu wykrycia choroby, przeprowadzono testy w całym kraju i podjęto próbę znalezienia fragmentów wirusu SARS. Jedno ze źródeł w Chinach, którego profesor Christian Drosten, jeden z twórców testu P C R, nie chciał wymienić w wywiadzie dla niemieckiego radia, potwierdziło wirusologowi, że stosując ten test znaleziono poszukiwany fragment SARS w wirusie Wuhan SARS. Moja ocena niezatwierdzonego urzędowo i niedopuszczonego do celów medycznych testu, który jest teraz używany do wykrywania przypadków na całym świecie, brzmi: jak test, którego wynik okazuje się pozytywny dla wielu różnych, zmieniających i rozprzestrzeniających się na całym świecie od wielu lat wirusów SARS, nietoperzy, psów, tygrysów, lwów, kotów domowych i ludzi, może być uznany za właściwy dla potwierdzenia wykrycia istniejącego rzekomo zaledwie od czterech miesięcy wirusa SARS-CoV dwa. Jest to najwyraźniejszy, czuły test, który daje zbyt wiele pozytywnych wyników, a zatem może również wykryć wiele patogenów podobnych do tych, które podlegały rekombinacji w sposób naturalny.
To nie zaprzecza jednak temu, że może również wykryć wirusy z Wuhan. Test wykrywa oczywiście także wcześniejsze warianty wirusów SARS, które ciągle się modyfikują, mogą szybko zmieniać swoich gospodarzy i nie można ich znaleźć w bazach danych wirusologów. Te jednak nie były i nie są oczywiście postrzegane jako wyjątkowo niebezpieczne. Skąd więc wiemy, że rozbieżność między wieloma nieszkodliwymi infekcjami a kilkoma bardziej poważnymi przebiegami choroby nie wynika z faktu, że przy zastosowaniu tego testu w tym samym stopniu są wykrywane jej różne warianty? Zwłaszcza że daje on pozytywny wynik nawet w przypadku wariantów zwierzęcych. Niewiele mówiący to pozytywny wynik testu wywołuje jednak w każdym przypadku strach oraz powoduje natychmiast i w sposób przewidywalny odpowiednie zachowanie rzekomo zarażonych osób i ludzi, którzy reprezentują władzę. Ogólnokrajowe testy, fiksacja na stanowiskach z respiratorami, opustoszone kliniki w oczekiwaniu na ogłoszoną powódź ofiar COVID dziewiętnaście i ćwiczenia selekcji chorych wywołały panikę, a tym samym umożliwiły wymuszenie posłuszeństwa mocno zastraszonej ludności. Nasuwa się pytanie, ile osób musiało niepotrzebnie przebywać na kwarantannie, choć w rzeczywistości nie miało koronawirusa. Zwykły radar do mierzenia prędkości musi mieć odpowiedni certyfikat, żeby mier- że mierzy ją prawidłowo, bo jedynie wtedy można zgodnie z prawem ukarać kierowcę mandatem. Na tej samej zasadzie jest test na koronawirusa. Musi mieć walidację, czyli musi być dokładnie sprawdzony naukowo, co tak naprawdę mierzy i z jaką dokładnością. Ta kwestia z pewnością domaga się śledztwa i pozwów od poszkodowanych osób. Jeśli ktoś jest pozbawiony możliwości wychodzenia z domu przez czternaście dni, to musi to być rzetelnie, naukowo uzasadnione. Śmierć z powodu koronawirusa czy z koronawirusem. Kolejny przekręt statystyczny dotyczący pandemii koronawirusa to nierozróżnianie między śmiercią z powodu koronawirusa od śmierci, gdzie wirus był jedynie obecny, ale nie stanowił przyczyny zgonu. Przykładowo we Włoszech, których tak polscy politycy rzekomo się wystraszyli, nie wiadomo dlaczego bezmyślnie zakładając, że u nas będzie tak samo, może Polska to takie Włochy w pigułce. Po weryfikacji kart zgonów okazało się, że po ponownym oszacowaniu przez Narodowy Instytut Zdrowia tylko w przypadku dwunastu procent kart zgonów wykazano bezpośredni związek przyczynowy z koronawirusem, podczas gdy osiemdziesiąt osiem procent zmarłych pacjentów miała przynajmniej jedną współistniejącą chorobę, wielu dwie lub trzy. Ponadto we Włoszech, Hiszpanii i U S A, a więc w krajach, które podaje się jako najbardziej dotknięte epidemią, dochodziło już wcześniej do kolapsu szpitali, jak na przykład w sezonie grypowym w latach dwa tysiące siedemnaście do dwa tysiące osiemnaście.
Ale media światowe tym się wówczas nie interesowały. Polityczna mistyfikacja. Analizując rzetelnie i naukowo tę epidemię, z każdym dniem coraz bardziej wychodzi na jaw, że mamy do czynienia z jedną wielką mistyfikacją, która niestety jest podtrzymywana przez polityków i w przytłaczającej większości milczących naukowców oraz lekarzy z wielką szkodą dla obywateli. Powraca pytanie postawione już wcześniej. Dlaczego to się udaje? Dlaczego zdecydowana większość naukowców i lekarzy milczy? Na te pytania tak odpowiada profesor Hockert. Naukowiec, immunolog i toksykolog, były dyrektor i profesor Instytutu Eksperymentalnej i Klinicznej Toksykologii na Uniwersytecie Medycznym w Hamburg-Eppendorf. Głoszenie apokalipsy jest obecnie głównym tematem mainstreamu. Młodzi naukowcy dobrze robią, że nie komentują tej sytuacji, ponieważ to zagraża ich karierze. Taki jest nasz system naukowy, a także system w medycynie, który jest bardzo zhierarchizowany i gdzie powinno się być bardzo ostrożnym, wyrażając odmienne zdanie. Wielu naukowców na uniwersytetach może martwić się o fundusze na badania, jeśli nie będą powtarzać tej samej piosenki, którą się teraz głośno śpiewa na świecie. Na pytanie, czego życzyłbym sobie od innych kolegów i innych naukowców, profesor Stefan Hockert odpowiada: Życzyłbym sobie tego, co mówią mi w osobistych rozmowach. To, co się tutaj dzieje, jest całkowicie wyolbrzymione. Nie możemy tego zrozumieć. Powodujemy tym znacznie większe szkody uboczne, niż chronimy ludność, stosując lockdown. Nigdy nie spotkałem się z tym, żeby ktoś powiedział, że to wszystko jest w porządku, co się teraz wyprawia. Nigdy nie słyszałem żadnej innej opinii, ani to, toksykologów, ani w rozmowach z immunologami, z lekarzami. Ciągle słyszę, że środki, takie jak zakaz wychodzenia z domu, idą zdecydowanie za daleko i nie mają nic wspólnego z rozsądną oceną ryzyka. Nie mamy już możliwości zgromadzeń. Nie możemy się swobodnie poruszać. Unieważniamy konstytucję prawem niższego rzędu, ustawą o ochronie przed zakażeniem. Natomiast doktor Wolfgang Wodarg, lekarz i były polityk, widzi przyczynę powszechnego milczenia uczonych w różnego rodzaju korzyściach. Przypomina mi to bajkę o królu, który nie miał na sobie ubrania i jedynie małe dziecko zawołało: król jest nagi. Pozostali, ci dworacy kręcący się wokół rządu wraz z tymi, których rząd pyta o radę, bo sam przecież nie może mieć o tym pojęcia, to nie są specjaliści. Oni w tym wszystkim współdziałają, podlizując się władzy.
Teraz także wielu naukowców nadskakuje politykom. Naukowcy chcą być ważni wśród polityków, gdyż potrzebują pieniędzy dla swoich instytutów. Naukowcy, którzy płyną z głównym nurtem, też chcą coś z tego mieć. My też możemy pomóc, mamy to czy tamto, mamy aplikację, posiadamy program do przetwarzania danych, możemy zrobić to czy tamto, zapewniają. Jest też bardzo wielu, którzy deklarują, my też chcemy pomóc. Znaczy to, że pragną zarobić dzięki temu, zostać zauważonymi. W gruncie rzeczy brakuje nam tego skromnego podejścia, by po prostu zapytać, po czym rozpoznaliście, że to jest niebezpieczne? Jak to wyglądało przedtem? Czy nie mieliśmy tego już w ubiegłym roku? I czy to w ogóle jest coś nowego? Tak, brakuje tych pytań i zaiste król jest nagi. Należałoby zatem postulować zmianę funkcjonowania uniwersytetów tak, aby uczeni byli niezależni od polityków i pieniędzy pochodzących z firm, na przykład farmaceutycznych. Nauka bowiem ma przede wszystkim służyć odkrywaniu prawdy i rozwojowi obywateli oraz społeczeństwa jako całości, która opłaca naukowców i lekarzy oraz infrastrukturę. Udział zaś w debacie merytorycznej powinien być promowany, a nie zakazywany przez rządzących, jak to ma obecnie miejsce. Myślenie statystyczne. Niestety przytłaczająca większość społeczeństwa, jak to już zostało powiedziane, włącznie z osobami wysoko wykształconymi, daje się uwieść medialnej propagandzie, ponieważ nie potrafi myśleć statystycznie i naukowo na podstawowym poziomie. Jest to wynik kiepskiej edukacji w Polsce. I tak na przykład media pokazują jakieś młode osoby, które rzekomo zmarły z powodu koronawirusa. Nawet gdyby to była prawda, to przecież na grypę również umierają młodzi ludzie. Jednak nikt nie zadaje sobie pytania, ilu ich było i jak ta sytuacja wygląda rok, dwa czy dziesięć lat temu. Podobnie media donoszą, że we Włoszech zmarło wielu lekarzy w związku z koronawirusem. Jednak po dokładnym, naukowym przyjrzeniu się temu zjawisku, jak to zrobił nieoceniony profesor John Ioannidis, okazało się, że śmiertelność ta wynosi około trzy dziesiąte procent w przypadku zainfekowanego personelu. Jeśli weźmie się pod uwagę fakt, że Włochy mają najstarszy albo jeden z najstarszych personeli medycznych na świecie oraz uwzględni, że prawdopodobnie bardzo wiele osób spośród nich nie było testowanych, a musiały być zarażone, ponieważ obserwujemy, że większość infekcji jest bezobjawowa albo ekstremalnie lekko objawowa. Jeśli weźmie się tę poprawkę na te czynniki, otrzyma się to samo oszacowanie, które jest bardzo blisko śmiertelności na grypę dla personelu medycznego.
Z kolei inni są przerażeni tym, że zmarła jakaś nadzwyczaj wysoka liczba sióstr zakonnych czy księży. Ale trzeba zadać sobie pytanie, wysoka w porównaniu do czego i w jakim okresie? We Włoszech jest obecnie pięćdziesiąt tysięcy sto czterdzieści osiem księży i zakonników. Biorąc pod uwagę, że statystycznie co roku umiera jeden i sześć setnych procent włoskiego społeczeństwa, to rocznie umiera co najmniej pięćset trzydzieści jeden duchownych, co daje około czterdzieści cztery osoby miesięcznie. Jeśli więc w ciągu dwóch miesięcy epidemii umrze osiemdziesięciu ośmiu duchownych, to nie jest to nic dziwnego. Jak się bronić przed oszukiwaniem i rujnowaniem nas przez rządzących? Przede wszystkim należy sobie i innym uświadomić, że kryzys nie został spowodowany koronawirusem, ale przez rządzących polityków. W związku z tym dochodzenie sprawiedliwości przed sądami jest jak najbardziej zasadne i konieczne. W Niemczech pod egidą Suchairta Bagadiego, przywołanego już profesora od chorób zakaźnych i epidemiologii, powstało Stowarzyszenie Lekarzy i Naukowców na Rzecz Zdrowia, Wolności i Demokracji, stanowiące wyraz sprzeciwu wobec obostrzeń w związku z fałszywą epidemią. Cele stowarzyszenia to krytyczna obserwacja społecznego i politycznego rozwoju sytuacji w kwestii zdrowia, wolności i demokracji celem jak najlepszej ochrony tych wartości, przedstawienie kompetentnych analiz na bazie naukowych i dowodów, informowanie możliwie szerokich warstw społecznych niezależnie od mediów publicznych, tworzenie możliwie dużej sieci osób podobnie myślących w całym państwie. Z powodu wielu próśb osób podobnie myślących z innych krajów stowarzyszenie uruchomiło również stronę międzynarodową, gdzie zachęca do tego, aby również w innych krajach tworzyć podobne organizacje i współpracować ze sobą. Uważam, że jest to bardzo dobry i potrzebny pomysł. Dlatego proszę o kontakt na podany poniżej adres mailowy wszystkich, którzy chcieliby się w to zaangażować, w tym lekarzy i naukowców oraz tych, którzy chcieliby wesprzeć finansowo powstanie i działalność Polskiego Stowarzyszenia. Jeśli takie wsparcie otrzyma rodzime stowarzyszenie, to jestem gotów podjąć się organizacji całego przedsięwzięcia. Obecnie, obecnie istnieje nagląca potrzeba, żeby tłumaczyć i wydawać jak najwięcej dobrych opracowań na temat epidemii celem dotarcia do jak największej liczby ludzi z solidną wiedzą. Potrzebujemy pilnie szczepionki uświadamiającej jak najszersze kręgi społeczeństwa, by sytuacja, jaką zafundowali nam rządzący, nigdy już się nie powtórzyła. Nie możemy liczyć na decydentów, a jedynie na siebie. Wszystkich zainteresowanych proszę o kontakt i życzę dobrej lektury.